Magnez. Jakie funkcje pełni w naszym organizmie? Warto wiedzieć, że magnez jest niezbędnym minerałem. Jest czwartym pod względem wielkości minerałem występującym w naszym organizmie. Pierwiastek ten występuje we wszystkich komórkach organizmu. 98% tego składnika występuje wewnątrz komórki. Organizm dorosłego człowieka zawiera około 24 gram magnezu. Około 25% znajduje się w tkance mięśniowej, a około 60% w naszych kościach razem z innymi minerałami takimi jak wapń czy fosfor. Magnez wspiera ponad 300 różnych procesów enzymatycznych. Zanim powiem o nim zdecydowanie więcej, to tak jak zawsze chciałabym powołać się na Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, który dokonał oceny dowodów oceniających zawartość magnezu w produktach i przyznał następujące oświadczenia. I tak jak zawsze sięgnę po ściągawkę, żeby niczego nie przeoczyć. Magnez przyczynia się do utrzymywania prawidłowych kości i zębów, do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego, do prawidłowego funkcjonowania mięśni, metabolizmu energetycznego i funkcji psychologicznych, do równowagi elektrolitowej, do prawidłowej syntezy białek, do zmniejszenia zmęczenia i znużenia. A zatem gdzie możemy go znaleźć? Gdzie możemy znaleźć naturalnie ten pierwiastek? Dobrymi źródłami magnezu, drodzy Państwo, będą zielone warzywa, będą migdały, orzechy, nasiona, owoce czy chociażby jarmuż. Jeśli nasza dieta będzie zawierała bardzo mało białka, to znaczy mniej niż 30 gram dziennie, to wchłanianie magnezu w organizmie będzie upośledzone, będzie zmniejszone. W sytuacji, w której w organizmie jest zbyt mała ilość magnezu, będzie on dążył do utrzymania prawidłowego stężenia we krwi, uwalniając magnez, który jest związany w tkance kostnej. Pamiętamy, że tam jest około 60%. Z powodu tego skomplikowanego mechanizmu pomiar poziomu magnezu we krwi nie zawsze jest dobrym sposobem określenia, czy dana osoba powinna zwiększyć przyjmowanie magnezu, czy też nie. Jakie objawy zatem możemy odczuwać przy niedoborach tego pierwiastka? Może to być skurcz mięśni, może to być zaburzenie pracy serca, arytmia, kołatanie serca, wzrost ciśnienia krwi, zwiększona senność, nadpobudliwość nerwowa, triki nerwowe czy zaburzenia koncentracji. Warto wiedzieć, że potas i witamina B6 one będą zwiększały wchłanialność magnezu. I tak króciutko zasygnalizuję, że magnez jest niezbędny dla metabolizowania witaminy D3, I o tym mówię w materiale dotyczącym witaminy D3, do którego zapraszam. Jeśli mamy deficyt potasu czy witaminy B6, będzie to sprzyjało wydalaniu magnezu z naszego organizmu. Witaminę B6 znajdziecie Państwo w mięsie, w rybach, ale też dobrze by ją było stosować w towarzystwie czosnku, cebuli czy szparagów. Jeśli dbamy o suplementację, to warto odsunąć magnez na przykład od cynku, od żelaza, miedzi, wapnia, bo będą one spowalniać wchłanianie magnezu. I jeśli musimy stosować te pozostałe pierwiastki, to po prostu odsunąć je około 3 godzin od siebie. Najlepiej zażywać magnez, tak jak już wspomniałam, w towarzystwie potasu i witaminy B6. Nie stosować wysokich dawek. Jeśli przyjmujemy je w takim zestawie, to automatycznie wzrośnie ich biodostępność, a przecież o to nam chodzi. Jako dietetyk przypominam, że podstawą jest dobrze zbilansowana dieta. Jedząc śmieciowe jedzenie nie możemy oczekiwać, że będziemy świetnie się czuli. Czyli suplement, on ma być dodatkiem do naszego zdrowego talerza, ale być powinien, dlatego że dzisiaj w pożywieniu brakuje składników odżywczych ze względu na ich modyfikacje, nawozy czy inne czynniki. I chociażby na przykład skład marchewki, którą my spożywamy dzisiaj, a tą, którą spożywali na przykład moi rodzice czy dziadkowie, to między tymi produktami na pewno jest po prostu przepaść. Ważna też informacja dla osób, które cierpią na zaburzenia czynności nerek. One powinny skonsultować się z lekarzem, czy mogą stosować magnez. Jeśli chodzi o test magnezu, to taka ciekawostka, że dzięki specjalnej budowie tabletka magnezu powinna rozpuścić się bardzo szybko w wodzie. Można przetestować tabletkę magnezu i sprawdzić, czy skutecznie ulega rozpuszczeniu. Jakiś czas temu na Uniwersytecie w Gdańsku były prowadzone badania odnośnie ogólnie jakości magnezu na naszym rynku. Przebadano około 120 różnych preparatów, oczywiście nie wiedząc, jakich firm są te produkty. Okazało się, że dwa z nich tylko spełniały kryteria. I to jest straszne, I nie dziwię się, że wiele osób jest zagubionych w wyborze suplementów, więc zasada numer 1 to dbać o urozmaiconą i mądrą dietę. Zasada numer 2, kupować suplementy, które posiadają badania kliniczne. I tu zaczynają się schody, bo nieliczne firmy suplementacyjne posiadają takie badania, więc po prostu chodzi o to, żebyśmy świadomie dokonywali zakupów. Jaki magnez stosuję ja i moja rodzina? Taki, który ma badania. Uczestnicy, którzy przyjmowali ten magnez codziennie przez 8 tygodni, wykazywali sześciokrotnie wyższą zawartość magnezu w surowicy, aniżeli grupa kontrolna, która nie przyjmowała suplementu z magnezem. Produkt zawiera kompleks złożony z trzech różnych soli magnezu, dzięki czemu jest szybko rozpuszczalny i łatwo się wchłania. Rozpuszcza się całkowicie w ciągu kilku minut, nawet u osób, które mają obniżoną zawartość kwasów żołądkowych, gdzie zawartość magnezu jest przekształcana do przyswajalnej postaci jonowej. Jest wyprodukowany zgodnie z duńską kontrolą farmaceutyczną. Podsumowując, magnez jest czwartym pod względem wielkości minerałem, który występuje w organizmie człowieka. Pierwiastek ten występuje we wszystkich komórkach organizmu, a 98% tego składnika występuje wewnątrz komórki. Wspiera on ponad 300 różnych procesów enzymatycznych. Ma wpływ na zdrowie kości, zębów, układu nerwowego, układu krążenia, zapobiega udarom mózgu czy niewydolności serca. Ważne, aby przyjmować go w towarzystwie potasu i witaminy B6, odsunąć od suplementacji żelaza, miedzi, wapnia i cynku. Jeśli będziecie Państwo zainteresowani, który produkt magnezu ma przeprowadzone badania kliniczne i posiada jakość farmaceutyczną, zapraszam na moją stronę alicjasojka.pl, zakładkę filmy, gdzie znajdziecie Państwo więcej informacji. Alicja Sójka, dietetyk chorób dietozależnych, psychodietetyk, naturopata.